Nie ma jednej metody komunikacji osób głuchoniewidomych. Większość osób skupionych wokół Towarzystwa Pomocy Głuchoniewidomym posługuje się po prostu mową. W zależności od tego, jak bardzo mają uszkodzony słuch oraz od okoliczności, w jakich rozmawiają, czy panuje wokół hałas, czy nie, mogą wspomagać się czytaniem z ruchu warg lub daktylografią. Osobom, które zachowały resztki widzenia, można przekazywać krótkie komunikaty, zapisując je na kartce, komputerze lub telefonie. Duża część osób głuchoniewidomych porozumiewa się za pomocą języka migowego. Gdy uszkodzenie wzroku mają na tyle duże, że nie są w stanie odczytywać układu dłoni rozmówcy, uczą się odbierać znaki dotykiem. Robią to na dwa sposoby. Chwytają ręce rozmówcy w przegubach i w ten sposób na bieżąco lokalizują położenie dłoni, dzięki czemu wiedzą, gdzie skupiać wzrok. Drugi sposób to nakładanie dłoni na dłonie osoby nadającej komunikat i w ten sposób odczytywanie ich układu. Najbardziej sztandarową metodą komunikacji osób głuchoniewidomych jest alfabet Lorma. TPG, jako jedyna w Polsce organizacja kompleksowo wspierająca ludzi z jednoczesnym uszkodzeniem wzroku i słuchu, promuje tę metodę jako łączącą osoby posługujące się na co dzień różnymi innymi metodami. Polega ona na kreśleniu linii i punktów na dłoni osoby, której chce się coś powiedzieć.